Proszę Państwa, jest z nami także nasza koleżanka z Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej, Aleksandra Rutkowska. Pani, pokaż się. Przyszły senator, obecnie bankowiec. Olu, mam nadzieję, że następnym razem podzielisz się z nami swoją wiedzą i doświadczeniem. Następnym gościem jest przedstawiciel bezpartyjnych samorządowców, nasz kolega Krzysztof Maj, członek zarządu województwa dolnośląskiego. Jest, jest, proszę Państwa, jednym z najlepszych w Polsce fachowców od kultury i turystyki. Krzysztof, prosimy.
Dzień dobry. Pan mecenas nie przedstawił mojego przedmówcy, Darek Kacprzak, przyszły prezydent Warszawy, tak mówisz. Oby tak się spełniło. Ale szanowni państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie. Tak jak Darek wspomniał, jako Federacja Bezpartyjnych i Samorządowców ogłosiliśmy start w wyborach parlamentarnych zarówno do Sejmu, jak i do Senatu, jednocząc różnego rodzaju stowarzyszenia, ugrupowania, tak jak tu na Mazowszu Mazowiecka Wspólnota Samorządowa, która jest jednym z ojców założycieli ruchu bezpartyjnych samorządowców. Kiedy mówi się po tylu znamienitych gościach, trudno coś dodać, ale chciałem zwrócić uwagę na kilka bardzo ważnych faktów, które powiedział, zaczął pan prezes N I K u, pan Marian Banaś, o tym, że siłą Polski jest decentralizacja pewnych decyzji. Samorząd terytorialny jest zdecentralizowany i często na ten temat rozmawiam z ludźmi, jaka jest przewaga. Wiadomo, więcej osób, więcej decyzji, bliżej spraw mieszkańców, ale też ma to swoją ogromną zaletę w tym, że jeżeli w centralnej gospodarce popełnimy jeden błąd w decyzji, dotyczy on całego kraju. Kiedy błąd przydarzy się jednemu z samorządowców, dotyczy on małej społeczności, więc powinniśmy dbać o samorząd terytorialny. Ale też pracując nad programem kilka miesięcy temu we Wrocławiu, razem z Olą Rutkowską, z panem mecenasem Czarneckim, rozmawialiśmy o tym, że taki sam samorząd powinien się pojawić w, dla przedsiębiorców. Więc jesteśmy orędownikiem, mocnym orędownikiem powstania samorządu gospodarczego i będziemy go wspierać. Bo dzisiaj przedsiębiorca w Polsce jest jak na torze przeszkód. I przypomina mi się taki dowcip, kiedy przed Bogiem stają trzy osoby, codziennie Bóg rozmawia z nimi i decyduje, gdzie skierować ich dalsze losy, te już pozaziemskie. No i pierwszy przychodzi i mówi, kim jesteś? Jestem bankowcem z Niemiec. <laughs> Na pewno nie. Tutaj proszę do piekła. Kto jest następny? No, puka, no jestem misjonarzem w Afryki, z Afryki.
No dobrze, dobrze, ale wiesz, są takie sygnały, że nie każda pomoc, którą otrzymałeś, trafiła do potrzebujących. Część zostawiłeś sobie, więc idziesz do czyśćca. No i trzeci przychodzi i mówi, jestem Janek, jestem przedsiębiorcą z Polski. O, ty już swoje wycierpiałeś, zapraszam do nieba. Tak dzisiaj są traktowani przedsiębiorcy w Polsce. Ta zawiłość prawa, Polski Ład, zwany nieładem, spowodował nie tyle u przedsiębiorców zdenerwowanie, co cisną się mocniejsze słowa na język, bo ta zawiłość prawa, zmienność jest tym, co najbardziej ich dotknęła. I szanowni Państwo, powiem tak, dzisiaj jest ogromna wojna w Polsce. No, o tym też mówił mm, pan Gwiazdowski i Marian Banaś. My mówimy dość tej wojny. My nie chcemy kłótni Polaków. My nie chcemy decydować, czy ktoś jest za jednymi albo przeciwko drugim, bo tłuką się dwa obozy. Populistycznie angażując się w swoje hasła, my damy teraz osiemset plus, a inni mówią, ale od pierwszego czerwca, szybciej, zróbcie prezent na Dzień Dziecka. To, co powiedział Darek, wszyscy rozdają, nikt nie pyta skąd. My jesteśmy za uproszczeniem systemu podatkowego, za obniżeniem danin, które są nałożone na przedsiębiorców i mniej tej redystrybucji, bo ludzie wiedzą, co zrobić ze swoimi pieniędzmi, a przede wszystkim, żeby decyzje o finansowaniu, o wszystkim były bliżej ludzi. Z takimi hasłami idziemy do parlamentu. Dziękuję za zaproszenie, dziękuję, że mogłem do Państwa przyjechać i no, pan generał powiedział, że wychowywał się pod Książem. Zastanawiamy tylko, czy to był bardziej Świebodzice, czy Stare Bogaczowice, ale to za chwilę porozmawiamy. I cieszę się, że tu w Warszawie możemy się wszyscy spotkać i życzę Państwu powodzenia w walce o samorząd gospodarczy.